Cześć, tu Ula i witam Was w pierwszej części poradnika, jak zrobić ludzika dla koni Schleich. Do tej pory mam na swoim koncie prawie dwa ludziki, to znaczy jedną Lili, która była moją pierwszą, i tą dziewczynę, która jest jeszcze niepomalowana i nie ma włosów. Jak widać, ludziki są w pełni wyginane, to znaczy możemy ruszać ich nogami, rękami, co daje dużo więcej możliwości niż taki na przykład kupiony ludzik Schleich. Od razu mówię, że sposób, jaki tutaj wykorzystałam, jest inspirowany twórczością Tani z kanału SugarCharmShop. To jest duży zagraniczny kanał i dziewczyna zajmuje się głównie właśnie miniaturami z modeliny, między innymi lalkami. I to właśnie jej sposobem się zainspirowałam, tworząc te lalki, ale troszeczkę go zmodyfikowałam. To znaczy zrobiłam to w mniejszej skali. Ubrania nie są przyklejane z materiału, ale zrobione również z modeliny. Tak samo jak włosy. No i oczywiście jest to uproszczona wersja, bo nie jestem aż tak utalentowana, żeby robić tak super rzeczy. Także link do kanału znajdziecie w opisie, jeżeli chcecie bardziej zainteresować się robieniem lalek z modeliny. Tymczasem w dzisiejszym filmiku zajmiemy się materiałami, które trzeba sobie przygotować przed zrobieniem takiej lalki. I zaczynamy od najważniejszej rzeczy, czyli modeliny. Ja używam modeliny FIMO Soft. Za taką paczkę 57 gramów płaci się około 10 zł i jest ona dostępna we wszystkich sklepach artystycznych, na Allegro, nawet w lepszych sklepach papierniczych. Modelina jest bardzo wydajna, bo takie opakowanie starcza mi na około 2-3 lalki. Jest bardzo miękka, bardzo łatwo się nią pracuje i wypieka się w piekarniku w 130 stopniach przez około pół godziny. Możecie oczywiście kupić jakąś tańszą modelinę, ale jej bardzo nie polecam, bo te takie tanie modeliny ze sklepów papierniczych się bardzo kleją do rąk, ciężko się nimi pracuje i generalnie raczej nie polecam. Warto zainwestować te 10 zł w jeden kolor i najlepiej kupić jakiś kolor, który przypomina w kolorze ludzką skórę i wtedy po prostu ewentualnie pomalować szczegóły. Także FIMO Soft bardzo polecam. I kolejna równie ważna rzecz, bez której nasza figurka by się nie ruszała, czyli drucik. Tego drucika jeszcze nie używałam do swoich lalek, ale jest naprawdę ok. Tego jest kilkanaście metrów i dostałam go za 7 zł, również w sklepie artystycznym, ale myślę, że w takim zwykłym sklepie z narzędziami i takimi rzeczami też dostaniecie. Jest to drucik, jak widać, który bardzo łatwo da się wyginać w rękach.
I z tego co wiem, jest grubości 0,65 mm. Także koniecznie musicie załatwić sobie drucik, przynajmniej 1 metr takiego drucika. I kolejna rzecz, nie jest niezbędna, ale jest bardzo, bardzo przydatna, czyli folia aluminiowa. Tą folią będziemy owijać szkielet naszej lalki, żeby była lżejsza i zużyć mniej modeliny. Dzięki temu też modelina lepiej się przykleja do szkieletu. Następnie narzędzia do modelowania. Od razu mówię, że nie potrzebujecie żadnych profesjonalnych narzędzi do modeliny, chyba że chcecie albo już je macie. Narzędzia oczywiście nie muszą być żadne profesjonalne ani kupowane. Te, które mam ja i które zazwyczaj używam, to jest nożyk do papieru. Jest mega przydatny i koniecznie musicie mieć jakiś nożyk, najlepiej ostry. Taki kosztuje kilka złotych. Kolejne to dwa narzędzia, które zrobiłam kiedyś sama. To jest akurat część starego długopisu i tu do środka jest wklejona spiłowana szpilka. I takie narzędzie jest super pomocne w robieniu małych detali. Mamy również na szpilkach dwa koraliki, mały i duży, włożone w rurę od długopisu. I takie narzędzia właśnie są bardzo pomocne, tanie w wykonaniu i nie trzeba nic kupować. Ale oczywiście możecie użyć też czegoś prostszego, jak na przykład patyczki do szaszłyków, patyczki takie do mieszania kawy, albo nawet końcówkę pędzelka. No i ostatnia rzecz, jeżeli nie chcecie kupować 5 różnych kolorów FIMO, czyli wydalibyście około 50 zł, co jest bez sensu, żeby zrobić wszystkie kolorowe detale, no to oczywiście farby akrylowe. Wyłącznie akrylowe, żadne plakatówki i nic takiego się nie nada. Farby są dosyć tanie, możecie 12 takich tubek kupić już za kilkanaście złotych, na przykład w Empiku albo w innym sklepie artystycznym. Te już są troszkę droższe, bo jest około 7 zł za taką tubkę, ale są lepszej jakości. I wybór kolorów należy wyłącznie do Was. Po nałożeniu farb dobrze jest zabezpieczyć je czymś. Ja mam na przykład taki płynny werniks, inaczej lakier, on jest matowy jak widać i nim zazwyczaj zabezpieczam farby akrylowe. Takie opakowanie kosztowało około 10 zł. No i to by było na tyle w tej pierwszej krótkiej części. Zanim nakręcę następną, pewnie trochę minie, także macie trochę czasu, żeby zgromadzić potrzebne materiały. I w następnym odcinku zabierzemy się już za właściwą lalkę. Do zobaczenia!